Cześć wszystkim, z tej strony SKJM Gaming, to jest kolejny odcinek z Fortnite'a na naszym kanale. Dziś polecimy sobie z wyzwaniem zbierz mięso lub papryczki. Więc już wam tłumaczę, o co chodzi w tym zadaniu, pokażę wam na mapie. Dziś oprócz tego wyzwania, czyli zjedz mięso i papryczki, wyjaśnię wam, o co chodzi w zadaniu zrań przeciwników oraz likwidację z broni prowizorycznej. Więc na początku nasze zadanie pierwsze, czyli zbierz mięso lub papryczki. Polecimy sobie na kolosalny kwartał. Według mnie to jest najlepsza opcja, ponieważ tutaj dokładnie w tym miejscu znajduje się zagroda dla dzików, które można łatwo wybić i dostać z nich mięso. A też z kolosalnego kwartału blisko, blisko mamy nasz sad, z którego możemy zebrać papryczki. Jeżeli chodzi o likwidowanie graczy bronią prowizoryczną, no to chyba nie ma żadnego tutaj problemu. Po prostu musicie zabijać graczy z jakby tej zwykłej broni, czyli nie pierwotnej ani nie mechanicznej, tylko tutaj właśnie prowizorycznej. Tutaj trochę słaby landing. Zapomniałem, że to naparzanka. Tutaj sobie lecimy. Jakby ktoś pytał od razu, to mogą być jakiekolwiek to może być mięso czy jakieś tam kury, czy mięso od wilka. Po prostu mięso. Tu sobie weźmiemy, bierzemy jakąś broń i już lecimy. Więc tutaj idziemy, jak tu jest ta główna brama, to możemy sobie tutaj przejść środkiem, jest ta główna brama kolosalnego kwartału i tutaj w tym miejscu znajduje się nasza zagroda z dzikami. Są tu trzy dziki, jest to dokładnie tutaj w tym miejscu. Więc sobie przychodzimy, bierzemy takiego dzika, ustrzeliwujemy. Chodź. No i tak oto zbieramy sobie mięso. Jak widzicie, ja tutaj wcześniej trochę zrobiłem to zadanie. Wystarczy wam 5 kawałków mięsa albo 5 kawałków papryczki i macie zadanie zrobione. I polecimy sobie tutaj jeszcze tylko na nasz sad, żeby zebrać papryczki, które też możemy zjeść. Więc to sobie już lecimy. Gdyby ktoś nie wiedział, sad znajduje się tutaj. Wam pokażę, to jest sad. Więc my się tutaj do niego zbudujemy.
Ok. I sobie lecimy. Tak i tutaj naprzeciwko naszej restauracji pana Pomidorka. Tutaj. I już od razu wam mówię, jak zdobyć te papryczki. Wchodzicie sobie do tego głównego jakby sklepu i po prostu otwieracie pojemniki z żywnością. Tutaj akurat na zewnątrz chyba ich nie ma, ale są w środku w sklepie. Jakby są porozmieszczane tutaj. O, na przykład tu mamy taki pojemniczek. No akurat nam się nie trafiły papryczki, ale tutaj macie losowe. Możecie trafiacie czasami paprykę, czasami różne inne rzeczy, więc tak to wygląda. Tutaj myślę, że tak to zrobicie. Też jeżeli na przykład nie chcielibyście lecieć tutaj na sad w te tereny, zawsze też możecie polecieć tutaj na koci kącik, tutaj w tym domku albo w kontenerze przy kocim kąciku. Dużo respi się tych pojemników z jedzeniem. Jeszcze zobaczymy sobie. No i co? Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim na oglądanie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Myślę, że pomogłem Wam w wykonaniu tego zadania. Jeśli tak, to piszcie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.